Pierwsze wrażenia z Cypru, myślę, że najlepiej się nimi podzielić właśnie nad morzem, bo z pewnością wielu z Was przyjedzie tutaj także ze względu na morze, plażę i super pogodę. Czy jest ciepło? No, dzisiaj mamy trzeciego grudnia i pogoda jest zmienna. Tak jak widać w sumie po tych chmurach troszeczkę. Jak przyleciałem, to padał deszcz i było dość chłodno, tak, no ewidentnie na bluzę, długie spodnie i tak dalej. Myślę, w okolicach dziewiętnastu stopni. Jednak teraz jest pogoda znacznie bardziej przyjemna. Na krótki rękawek, co prawda mam długie spodnie, ale żałuję, że nie zabrałem butów takich bardziej na lato.
Pierwsze miejsce, które odwiedzimy, to zamek w Pafos, a w zasadzie jego fragmenty, które pozostały. Z zamku mamy widok na port i morze.
Wejście tutaj kosztuje dwa i pół euro za osobę. E, I czy warto? Hmm. No, widać w zasadzie tylko takie pozostałości ruin, na które można sobie tutaj wejść. Popatrzcie na morze, e, kawałek tutaj lądu, z którego właśnie przyszedłem, no i na przystań. Czy coś szczególnego? Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie można tu zobaczyć jakieś zabytki, jakąś większą historię tego miejsca. No, jednak możemy tylko tutaj wejść na te mury i, e, i to wszystko.
Koty, koty i jeszcze raz koty. Jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Co ciekawe, nie są to typowe dachowce, a koty z naprawdę ładnym umaszczeniem. Spokojnie, zazwyczaj są bardzo przyjazne.
Drugie podejście do flamingów. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Tu wszędzie e, normalnie jest to słone jezioro, także cały czas słychać człap, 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 <laughs> jak wchodzę jeszcze e, w wodę. Spotkałem grupkę Polaków, która powiedziała, że co prawda jest daleko i mokro, ale gdzieś tam są te flamingi, więc mam nadzieję, że zaraz uda się je złapać bardziej z bliska.
Niestety, pomimo przejściu kilkuset metrów przez błoto, i tak są one ledwo widoczne na nagraniu.
Słone jezioro na Cyprze to generalnie brytyjskie tereny zamorskie, ale spokojnie, nie trzeba tu mieć żadnego dodatkowego paszportu, wizy ani innych tego typu rzeczy. Patrzę teraz tak mocno pod nogi, bo tutaj wszędzie e, powinno być to słone jezioro. Powinno, bo w tym momencie jeszcze widać chyba jest za gorąco, dlatego jest tutaj wilgotno, błotniście, a jezioro jest tam właśnie, gdzie są też flamingi. Jak można się tutaj dostać? Jest kilka opcji. Na przykład rowerem, co może trochę zająć, ale są tutaj rowery miejskie. Nextbike. Są one dostępne w wielu miastach w Polsce, także jeśli ktoś ma tą aplikację, to może właśnie wybrać się tutaj rowerem. Druga opcja to oczywiście samochód. No, pewnie najwygodniejsza opcja, szczególnie w tych okresach zimowych, kiedy można się tutaj natrafić na jakiś deszcz. No i jest również trzecia opcja, jak można się tutaj dostać, czyli komunikacją miejską. Jeżdżą tutaj podobno autobusy.
Jednak z tego, co sprawdziłem z rozkładem jazdy, trzeba by tutaj było przyjechać z przesiadką z Limasol, do którego właśnie zaraz wracam. No i będziemy zwiedzać sobie to miasto z innej strony jeziora, czyli tam, gdzie w sumie zacząłem dzisiejszą przygodę z próbą złapania flamingów, czyli tam z drugiego brzegu. Gdzieś tam docierał ten autobus, ale tam nie ma jak ich zobaczyć, ponieważ mamy las i błoto, które no niestety dość mocno uszkodziło moje buty, <laughs> spodnie, więc e, właściwy punkt, żeby zobaczyć flamingi, to jest ta strona, że tak powiem, bliżej morza. Jak się mocno przybliży mapę Google, to widać wtedy takie drzewko, oznaczenie i to jest właśnie to miejsce, gdzie tutaj można podejść, zobaczyć te flamingi. Oczywiście to miejsce również będzie na mojej mapie, w moim przewodniku, do którego link wrzucę oczywiście w opisie.
Mi niestety nie udało się spotkać żadnego żółwia, ale znak sugeruje, że są tutaj czasem dostępne.
No i udało się złapać kolejnych kilka flamingów. Już po wejściu do zamku zaczyna to wyglądać naprawdę bardzo fajnie. Znacznie lepiej niż w tym zamku w Pafos. Widać, że będzie kilka sal do odwiedzenia. Mamy też opis, co tutaj się znajdowało. Zaraz się temu przyjrzę dokładniej. Cała ta sala tu na dole wygląda naprawdę fajnie. Łącznie z sufitem. Tutaj elementy wystawy, ale kiedy myślimy, że to już wszystko, to tu zaraz wyłaniają się kolejne drzwiczki, a w zasadzie przejście do kolejnego pomieszczenia. Bardzo dużo takich elementów udało się zachować, bo w zasadzie to jest całe jedno pomieszczenie. Podziemie tutaj temu poświęcone. I tu zaraz obok jest drugie. Widać, że bardzo fajnie się zachował ten zamek. I co ciekawe, nie ma tu praktycznie nikogo. Uroki podróżowania poza sezonem. I kolejna sala z wow, naprawdę dobrze zachowanymi, hmm, nie wiem w sumie jak można to nazwać. To jest coś napisane, no ale e, niestety tego nie rozumiem, więc nie przetłumaczę. Jeśli ktoś wie, co tutaj jest napisane, to chętnie się dowiem. Można zostawić info w komentarzu. To, co warto jeszcze wiedzieć o zamku w Limasol, to że tutaj odbyła się między innymi koronacja Ryszarda Lwie Serce. Pierwsze piętro w zamku Limasol poświęcone jest no, głównie właśnie zbrojom rycerzy.
Uzbrojeniu, jakie tu było dostępne, jakim się posługiwali przez wieki. Trochę tego tu się nazbierało, ale także fani porcelany znajdą coś tutaj dla siebie. No i z pierwszego piętra zostało już nam tylko zobaczenie chyba wieży widokowej, więc wchodzimy tędy. A to fajnie widać, to jest to, co jest na dole, gdzie byliśmy przed chwilą. No i włazimy do góry. Tak, tu na pewno będzie jakiś fajny widoczek. Widok tutaj z najwyższego piętra jest całkiem fajny. Tutaj mamy morze, miejską zabudowę, co prawda już nowoczesną, zachód słońca, na który akurat się załapałem. No i dalej, tam w tle z drugiej strony zamku mamy góry. Bardzo blisko zamku jest, można powiedzieć, dzielnica Zygzak, Zigzag, bo trochę jest tutaj krętych uliczek, więc bardzo fajnie się tutaj przemieszcza. Dookoła jest mnóstwo klimatycznych knajpek, restauracji, innych lokali, w których można coś zjeść czy się napić, no albo też pewnie imprezować.
Po zachodzie słońca skierowałem się do parku miejskiego, który jest dosłownie kilka kroków od centrum miasta. Położony jest on nad brzegiem morza, co dodatkowo dodaje mu wyjątkowego klimatu. Bardzo spodobał mi się wystrój pełen świecących lampek w tym miejscu, jednak podejrzewam, że na co dzień nie wygląda to tak kolorowo, a tylko i wyłącznie ze względu na to, że byłem tutaj w grudniu, załapałem się na tego typu wystrój. Całą wycieczkę po klasztorach i górach Troodos zrelacjonuję Wam w osobnym filmie. Teraz pokażę Wam tylko kluczowe miejsca, które zdecydowanie warto odwiedzić. Dosłownie kawałek nad klasztorem Kykkos, do którego za chwilkę wrócimy, znajduje się przepiękna, niewielka świątynia. Znajduje się ona na wzgórzu, więc będą nam towarzyszyć przepiękne widoki na góry, a także na mozaiki świętych. Klasztor Kykkos jest naprawdę duży i można się tu zgubić. Imponujące wrażenie robią także bogate mozaiki, które zdobią chyba każdą ze ścian klasztoru.
Takie sobie o ruiny, które pozostały i nie ma żadnych super tabliczek, co to jest, ani się tego jakoś szczególnie nie zwiedza. Po prostu sobie są ruiny. Pierwsze miejsce, od którego zaczynam dzisiejszą wycieczkę Pafos, to Agia Solomoni. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem tą nazwę. To miejsce jest ważne z wielu powodów. Zaczynając od tego, że na początku był tutaj kult Afrodyty i innych bóstw, jednak swoją aktualną nazwę zawdzięcza to świętej Salomonii, która chciała wyrzec się swojej chrześcijańskiej wiary i została za to zamurowana. Jednak została szczęśliwie odnaleziona po dwustu latach i to zostało uznane za cud. Tutaj w tym miejscu właśnie na tym drzewie jest tyle wstążeczek, ponieważ jest to, można powiedzieć, miks właśnie tych dwóch religii. I podobno jak się zawiesi tutaj taką kolorową e, szmatkę, to wtedy to przynosi szczęście. Teraz zejdziemy tam niżej, żeby zobaczyć, co tam jeszcze jest ciekawego do zobaczenia. Swoją drogą miejsce jest bardzo ukryte i e, można je znaleźć na mapie, ale tutaj w żaden szczególny sposób nie jest oznaczone i tak jak widzisz po okolicy nie ma tu jakichś szczególnych muzeum i wejście jest całkowicie bezpłatne. Po zejściu na dół widać już różne święte obrazki i symbole. Widać, że dość dobrze się to tutaj zachowało. Nie wiem tylko niestety, który jest to święta Salomonia. Zakładam, że może ta, bo jest tutaj tak najbardziej w centrum. Niestety nie jest w żaden sposób podpisana. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Trochę trzeba się przycisnąć. Tak, i to jest to drzewo, które wam przed chwilą z góry pokazywałem. O, tam jeszcze można iść, więc za chwilę tam pójdziemy. Zerknijmy jeszcze, co tutaj widać przez te skały. Okej, tylko tabliczka i jakaś jaskinia. Pozostałości po świątyni. Tutaj również. Co mnie zaskoczyło w tym miejscu, to to, że pomimo tego, że są to właśnie takie jaskinie i dość otwarte, to nie ma tu żadnych zwierząt, żadnych nietoperzy, węży e, czy innych stworków, których można by się było gdzieś tam jakoś wystraszyć. Także myślę, że też jak najbardziej na plus. Jeśli ktoś się tego obawiał, to można śmiało wchodzić, przynajmniej teraz w grudniu tego nie ma. Generalnie cały ten kompleks świątynny jest tutaj znacznie większy, ponieważ mamy tutaj właśnie jeszcze takie jaskinie, w których można wejść i hmm, coś zobaczyć, to ciężko <laughs> powiedzieć, bo one są w zasadzie puste, no ale są powiedzmy jaskinie, do których można wejść. Z zewnątrz wygląda naprawdę ciekawie i myślę, że można sobie to wyobrazić, jak to kiedyś tutaj właśnie było. No tutaj z zewnątrz widać, że to jest znacznie większe. Te świątynie musiały tu być naprawdę olbrzymie, bo jest tutaj kilka. Tu mamy widok na miasto. To myślę, że można jeszcze przejść dookoła. Lecimy dalej, oglądamy świątynię. Kolejne pomieszczenia. Tak, tu wejdziemy tymi schodkami do góry, zobaczymy, na co będzie widok. Tu zerknijmy z góry, jak to wygląda. O, fajnie, dziury są zabezpieczone. Żeby ktoś przypadkiem nie wpadł. Yy, a to z kolei nie jest zabezpieczone. <laughs> Więc dobra, trzeba faktycznie trochę uważać. Tutaj jeszcze mamy największe dno żwirowe, które udało się znaleźć, wykopać na Cyprze. Przedstawia e, delfiny, które trzymają trójząb. Teraz czas na grobowce królewskie, jednak zanim wejdziemy do środka, to warto powiedzieć kilka słów, czym one właściwie były. No, grobowce to chyba, chyba już każdy wie, jednak królewskie to one nie były. Mają one z królami te, tylko wspólną nazwę. Tak naprawdę byli tutaj chowani bogaci, można powiedzieć, mieszczanie i inni ludzie, których po prostu było stać na takie ładniejsze, bogatsze groby.
Grobowce królewskie w Pafos zrobiły na mnie naprawdę ogromne wrażenie. Zdecydowanie polecam dodać to miejsce na listę do zobaczenia w Pafos. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ich temat, to koniecznie zaobserwuj profil, bo już niedługo pojawi się film poświęcony atrakcjom Pafos.
Jeśli się ktoś zastanawia, czy można w grudniu pływać na Cyprze, w morzu, to zdecydowanie można. Woda jest chyba cieplejsza niż w Bałtyku. Teraz kilka ciekawostek o Cyprze. Jest on w Unii Europejskiej, ale nie ma go w strefie Schengen, co zdecydowanie wyróżnia go na tle wielu innych krajów.
Bo tak jak spotkałem się z krajami, które nie są w Unii, ponieważ nie chcą przyjmować dobrodziejstw takich jak regulacje, przepisy i innego rodzaju obostrzenia, ale chcą brać udział w swobodnym przemieszczaniu się, handlu i tak dalej, więc należą do strefy Schengen. Jednak Cypr ma tutaj odwrotnie. To oznacza, że często możemy trafić na jakieś tablice właśnie, że coś zostało ufundowane ze środków Unii Europejskiej, ale nie obowiązuje tu strefa Schengen. Czyli obowiązuje tu strefa po prostu relacji, jakie mamy tutaj między różnymi krajami. Tak więc dla nas nic się tak naprawdę szczególnego nie zmienia, bo również możemy tu przyjechać na dowód z tą różnicą, że lecąc na przykład do Niemiec, Francji czy gdzieś indziej, to mamy kontrolę oczywiście podczas pokazywania biletu i dalej już jej nie ma. Oczywiście, kiedy przekrac-, przekraczamy granicę lądową, to zazwyczaj tych kontroli też nie mamy. Tutaj natomiast jest pewnego rodzaju kontrola i trzeba odbić swój dokument, dowód czy też paszport. Odbieramy taki kwit, na lotnisku dajemy go e, osobie odpowiedzialną za kontrolę i w zasadzie to wszystko, więc wszystko przebiega bardzo płynnie, sprawnie, no ale jednak trzeba się w jakiś sposób odbić. Na pewno nie jest taka kontrola standardowa jak w przypadku wyjazdu gdzieś, gdzie trzeba e, zdobyć wizę i pokazać paszport. Cypr miał bardzo burzliwą historię, należał do wielu różnych krajów, a na miejscu ma tutaj bardzo duży wpływ kultura zarówno grecka, jak i turecka. Teoretycznie Cypr mógłby być kolejną grecką wyspą, jednak tak jak podczas jednej z wycieczek opowiadała pani przewodnik, nie mógł zostać grecką wyspą z tego względu, że wcześniej należał do Wielkiej Brytanii. Teraz Wielka Brytania pozostawiła sobie tutaj niewielkie terytoria właśnie, e, zamorskie terytorium Wielkiej Brytanii, które można sobie swobodnie wjechać, na przykład oglądając flamingi w okolicach Limasol. Warto też wiedzieć, że wyspa Cypr jest podzielona aż na cztery części pomiędzy trzy kraje. Południowa część ma znaczące wpływy greckie. Północna jest pod okupacją Turcji. I żeby się tam dostać, potrzebny jest paszport lub też dowód. Co ciekawe, większość krajów na arenie międzynarodowej nie uznaje tego jako osobny kraj. Uważa się, że to jest Cypr pod okupacją Turcji. Cypr jest trzecią co do wielkości wyspą na Morzu Śródziemnym. Przed nim są dwie włoskie wyspy, a jego cała powierzchnia jest, można powiedzieć, że porównywalna obszarem do województwa Opolskiego, czyli jednego z najmniejszych polskich województw.
Jednym z najczęściej pomijanych miejsc w przewodnikach i filmach z Cypru jest park archeologiczny Nea Pafos. Totalnie nie wiem, dlaczego praktycznie nikt nie pokazuje tego miejsca, a to właśnie ten park archeologiczny uznawany jest za jeden z najważniejszych na Cyprze. Oprócz stosunkowo młodej latarni morskiej znajdziemy tu także wiele innych starszych zabytków, takich chociażby jak zamek Saranda Kolones, a w zasadzie jego ruiny, które nie przetrwały trzęsienia ziemi, czy Agorę i Odeon.
Dzień dobry, dzień dobry w ten wietrzny dzisiejszy dzień. Mimo to, że jest wietrznie, to i tak jest ciepło. Myślę, że w okolicach już osiemnastu stopni, spokojnie na krótki rękawek. E, a cel na dzisiaj to stolica Cypru, czyli Nikozja. Miała być zorganizowana wycieczka z różnymi przystankami po drodze, no ale niestety przez to, że jesteśmy poza sezonem, to nie ma aż tylu chętnych najprawdopodobniej na tą wycieczkę i została ona odwołana, dlatego śmigamy do Nikozji na własną rękę. Jak to zrobić i co zobaczymy w Nikozji? Zobaczcie już za chwilkę.
Zaczynamy od Muzeum Cypru, które znajduje się bardzo blisko dworca autobusowego.
A tutaj bogini Afrodyta. Z każdej strony nie mogę jej pokazać, pewnie cenzura YouTube'a by to zablokowała. Generalnie Muzeum Cypru tutaj w Nikozji jest e, bardzo duże, kilkupoziomowe. Wejście jest bezpłatne. Myślę, że na zwiedzanie warto sobie zarezerwować około godzinki, tak żeby na spokojnie można było przez nie całe przejść. E, Warto też wiedzieć, że w środku jest audioprzewodnik. Niestety mi nie zaproponował go pan, który wydawał bezpłatne bilety, ale jest. To jest chyba najbardziej znana ulica. Znana z tego, że jest tutaj bardzo dużo różnego rodzaju sklepów, czyli można powiedzieć taka handlowa uliczka, no i prowadzi też do przejścia granicznego, do którego za moment dojdziemy. Przejście na stronę turecką jest banalnie proste. Po prostu trzeba pokazać dowód osobisty, ale zarówno po stronie greckiej, jak i po stronie tureckiej. Jeżeli nie ma kolejek, to cały ten proces myślę, że zajmie około minuty w zasadzie. Trzeba tylko pokazać i można śmiało iść dalej. Co ciekawe, podobno Cypr Północny jest generalnie nieuznawany przez żaden kraj na świecie jako, jako kraj, tylko jako część Cypru, która jest pod okupacją. Jednak zadając pytania do sztucznej inteligencji, którą ktoś musiał oczywiście wytrenować, dostarczyć jej dane, jest to uznawane za Republikę Turecką Cypru Północnego.
Od razu po przejściu na stronę turecką widać, słychać i czuć różnicę.
Tak teraz tutaj widać, e, to były ulice normalnie, są budynki, no ale został dorobiony dach, żeby z pewnością chronić się nie tyle przed deszczem, co bardziej przed słońcem. Brama Kyreńska, brama wjazdowa do miasta, to jest druga z trzech bram, które jeszcze dzisiaj odwiedzimy. Pierwszą już udało się e, zobaczyć. Tutaj jeszcze mam pozostałości muru e, obronnego. Warto jeszcze wiedzieć, że w środku tej bramy, tylko wejście z drugiej strony, znajduje się Centrum Informacji Turystycznej. W cypryjskiej części Nikozji można znaleźć także fragment akweduktu. Jednak nie zgadniecie, z którego on jest wieku. Mury obronne miasta, które zostały zbudowane, żeby się bronić przed atakiem Osmanów. Tutaj trzecia z bram do miasta, które się zachowały, czyli brama Famagustiańska. Chodząc po Pafos, warto zwrócić także uwagę na atrakcje, których nie ma zawsze na liście, tak jak na przykład te łaźnie frankijskie. Łaźnie te powstały pod koniec czternastego wieku i korzystały z doświadczeń rzymskich i bizantyjskich. Zerkniemy zaraz jeszcze do środka, czy coś widać przez te kraty, ale najpierw możemy je przejść tutaj dookoła, zobaczymy z innej strony, co tu jeszcze się zachowało. Okej, od tej innej strony widać to znacznie lepiej. Wszystko jest ogrodzone płotem, żeby ktoś przypadkiem tu chyba raczej nie wpadł, bo z tego co zauważyłem, większość takich pozostałych ruin nie jest szczególnie zabezpieczona pod względem, żeby ktoś po tym nie deptał, bo się zniszczy, tylko raczej, żeby ktoś po prostu sobie nie zrobił krzywdy. Tego miejsca generalnie nie ma na mapie, tak jak wielu takich, można powiedzieć, mniejszych atrakcji, bo tak naprawdę można tylko tutaj przejść obok i zobaczcie, jak to wyglądało. Nie ma tu tablic informacyjnych, co to było, jak to wyglądało, więc trzeba sobie tutaj tego poszukać wszystkiego w internecie. Przed samym wejściem jest tylko Niewielka tabliczka, że to były właśnie łaźnie. I to tyle. Kilka kroków dalej, kierując się właśnie do tego miejsca, znajdziemy jeszcze łaźnie osmańskie. Są one nieco młodsze, o około dwieście lat, bo datuje się, że powstały pod koniec szesnastego wieku. Pozostałości słynnego miejsca, gdzie był przywiązany święty Paweł i został biczowany aż trzydzieści dziewięć razy za nauczanie chrześcijaństwa. Tutaj był jeden z najstarszych kościołów chrześcijańskich. Powstał około czterysetnym roku naszej ery, jednak był wielokrotnie przebudowywany. No i teraz znajduje się tam świątynia, do której zaraz wejdziemy, która swój ostateczny kształt zyskała w około piętnastym wieku. Niestety godziny otwarcia lokali są bardzo umowne, ponieważ teoretycznie w mapach Google jest dwunasta, na drzwiach jest dwunasta, mamy dwunastą dziesięć, no a jeszcze jest zamknięte. Bardzo ciekawe doświadczenie w galerii handlowej na Cyprze. Na dworze mamy około dwudziestu jeden stopni w cieniu, więc w galerii jest włączone ogrzewanie, bo jest zimno. To ostatni widok na morze i żegnamy Cypr.